Hej, cześć, siemano, z tej strony Ready One. Dzisiaj przedstawię wam najnowszą postać w Overwatchu, czyli Echo. Yy, przedstawię jej wszystkie zdolności, krótko omówię ją i powiem mi, jak mi się nią grało. Aktualnie grałem nią około, nie kłamać, trzy lub cztery mecze, więc nie za dużo, ale wystarczy, także dobra. Na początku podstawa broń, trójstrzał.
Target destroyed.
Naprawdę bardzo mocna broń. Yy, Ma, ma nawet niezły zasięg, ale trzeba pamiętać, że to jest projectile. I to są trzy pociski, więc nie zawsze tak naprawdę celując w głowę możemy trafić. Patrzcie, na przykład no tutaj się akurat udało, ale na większych dystansach o takich już celowanie w głowę raczej nie, nie zabije postaci, no ale z bliska to jest naprawdę potężna broń, ponieważ wszystkie trzy trafiają. Dobra. Kolejna jest to bomby przyczepne. To jest naprawdę, naprawdę mocna zdolność i teraz patrzcie, jak ona działa. Nie dość, że samo to zadaje obrażenia, to jeszcze są to obrażenia tak naprawdę od wybuchu.
In case you were wondering, that's a confirmed kill.
A patrzcie, co można zrobić tak. I praktycznie postacie mają około pół życia i schodzą na praktycznie jednego strzała.
No time to cool down.
To jest naprawdę bardzo mocne i tego trzeba dość często używać.
Kill confirmed.
O, i najlepiej na jak największej ilości graczy, czyli szybko ruszyć myszką podczas użycia, tak. O, dokładnie, jest idealnie. Dobra, mm, następna zdolność to jest lot. Klikając Shift możemy się wznosić, opadać i lecieć w miejscu.
Adjusting angle of attack.
Potem od razu do tego dochodzi zdolność pasywna, czyli szybowanie, czyli trzymając spację możemy po prostu szybować, tak jak łaska, coś jak to ma łaska, patrzcie, wzlecę sobie wysoko i mogę sobie opadać.
Taking off. Update, target destroyed.
No, także to jest też bardzo fajne. I teraz ult. Yy, właśnie w tej aktualizacji na yy, P T R zostało dodane coś takiego i tutaj można sobie wybrać bohatera. Ja sobie powiedzmy wybiorę Hanzo. I teraz widzicie, że mogę na nim użyć ulta. I tutaj o co chodzi? Chodzi o to, że Echo na piętnaście sekund zamienia się w niego.
Adaptive circuits engaged. Hanzo.
I bardzo szybko ładuje ulta, więc praktycznie zabijając dwie postacie, jesteśmy w stanie puścić dwa ulty. Albo nawet trzy się uda. No prawie.
Reversing personality module.
Prawie się udało. No i widzicie, i normalnie Echo, ale zabija ultem jakby Hanza. I tak można zrobić dosłownie z każdą postacią, oprócz jednej, którą zaraz pokażę. Yy, tylko najpierw ich...
Finishing them off.
Szybko tutaj usmażę. No ale chodzi o to, że w Eko nie możemy. W sensie, jakby Eko nie może w Eko, ale już takiego Genjiego czy coś możemy. No, także ogólnie postać jest dość mocna. Ja wam polecam najbardziej używać tego lotu tak naprawdę, często w miarę, bo jak widzicie, on ma krótki czas odnowienia i pra chwilę po chwili już mogę, o, znowu.
Lifting off.
Trzeba pamiętać o zasięgu, bo to jest prawie dwadzieścia metrów tej wiązki, także nie można się bać tego, że będę daleki zasięg.
Adjusting angle of attack.
Szybko może nie latamy tym y, lotem, ale jest ok. I powiedzmy teraz sobie wezmę... Hmm. O, to będzie fajny przykład. Gdzie jest D.Va? O, to jest D.Va. I zamienię się w D.Vę.
Adaptive circuits engaged. D.Va.
I co śmieszne,
Nerf this.
yy, za każdym razem praktycznie, kiedy tego używamy, ona używa tych samych kwestii co bohaterka, ale tylko tych podstawowych.
I need a health restore. Personality duplication complete.
No. Także na razie z tego co wiem, Echo nawet nie ma żadnych przedmiotów kosmetycznych ani nic. Tak wygląda, myślę, że jest dość ładna. Taka jaka była w cinematiku z, z McCream.
Target destroyed.
No i naprawdę to będzie jeden z mocniejszych postaci ataku, naprawdę.
Boosting up.
To będzie jedna z mocniejszych. Także jeżeli jeszcze, nie wiem, nie, nie, nie graliście na tym serwerze, to naprawdę instalujcie albo róbcie aktualizację i naprawdę grajcie Echo, bo jest to świetna postać.
Going free.
Naprawdę jest genialna i muszę wam powiedzieć, że to jest jedna z najlepszych postaci, jaką wprowadzili tak naprawdę od czasów Baptista, bo potem te postacie były takie meh.
Took a second.
Wi- wiadomo, Bagieta, Brigitte znaczy, yy, była bardzo dobra. Ona była mega super.
Executing flight maneuvers.
Tak naprawdę potem wszedł on i nic ciekawego nie było.
Adaptive circuits engaged. D.Va.
No, mogę ją wyrzucić. Mogę się detonować.
Nerf this. All systems checked out.
No naprawdę, no. Ona będzie rządzić. Yy, moim zdaniem nerf to będzie tylko tak naprawdę kwestia czasu, zanim ona dostanie nerfa.
Reversing personality module.
Matko. No, także powiem tak, yy, grajcie póki jeszcze ma naprawdę takie dobre, mm, dobre zdolności i dobre czasy odnowienia, bo naprawdę to jest teraz jeden z silniejszych na pewno yy, po prostu postaci atakujących.
Focus my target.
No i boom, no i nie ma. No, to jest po prostu coś, coś naprawdę bardziej chyba zabójczego niż Genji, myślę.
Target's down.
Wystarczą dwa proste strzały w głowę i nie ma... I po prostu nie ma kogoś, kto ma dwieście życia mniej. To jest pogrom.
Naprawdę na tanku sprawdziałem i na tankach to działa o dziwo dobrze. Najbardziej się będzie opłacało ich na pewno duplikować.
Eliminate inefficiencies, maximize combat routine.
Tak się nazywa w ogóle jej zdolność. Duplikacja. Tak, no i po prostu, no co ja mam powiedzieć? No to jest po prostu niesamowicie dobra postać.
Locking on.
Nie na, niesamowicie mocna.
Adaptive circuits engaged.
Nie ma co więcej mówić.
D V A.
O matko. Niestety, zginąłem. No ale nic, naprawdę, polecam wam. Grajcie, póki, póki jest.
Flight routine activated.
Tak dobra, oczywiście.
Finishing them off.
Widzicie? Ta wiązka jest bardzo, bardzo daleka. I diwy nie ma. No dobra, więc y, to jest taki krótki film, który miałem wam y, pokazać. Chciałem wam pokazać tą postać. Y, no i co? Y, widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzisiaj jeszcze wleci Subnautica, nie bójcie się. Y, także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i na razie.